Witam was na serwerze BlocksMC. Dzisiaj będziemy sobie grać w Bedwarsy na tym serwerze. Przetestuję ten serwer specjalnie dla was. W sensie nie tak nikt nie zaprosił, ale no. Będziemy po prostu testować ten serwer, bo wydaje mi się bardzo fajny. Mam go w swojej liście i naprawdę był dla mnie bardzo, bardzo fajny. Grałem na tym serwerze, no nie raz, nie raz. Więc no, ten serwer jest dla mnie bardzo, bardzo fajny. Prawda, mam do niego sentyment, nie wiem, jak to się mówi, ale po prostu go bardzo lubię. No. Próbuję to nagrać drugi raz, bo tam się w tamtej próbie rozwalili mi beda. A, i teraz ja jestem teamem, który mi w poprzedniej rundzie nagrania rozwalił beda, a ja wcześniej jeszcze mu, ale miałem awkę, bo musiałem lampkę zaświecić sobie. Aha. A i patrz, to jest nieprawda, mój Discord jest lepszy, pamiętajcie, Discord, podłoga MB, dobra, <laughs> i tak nie dam linka, więc... Ale po prostu ten Discord mi się nie podoba, jakby nigdy na nim w sumie nie byłem, ale po prostu nie lubię tego serwera, nie polecam wam, naprawdę. Ten serwer nie jest, jeśli chodzi o moją opinię, jakoś mega, mega dobrze oceniany. No i co, mam nadzieję, że chociaż wam się spodoba, że wam się będzie bardzo dobrze oglądało i że przynajmniej... A, i gram też na innej myszce, więc możecie słyszeć lepiej kliki. I że serio ludzie to klikuje, a nie, że używam makro czy coś. Dobra. Dobra, i teraz wystarczy... A, i gram też solo, bo jakby... Po prostu gram solo, bo nie lubię grać duo z nikim. A poczekam sobie jeszcze na golda, więc to odłożę, bo nawet jak dednę, to już nie będzie to potrzebne. Albo w sumie mogę odłożyć to nawet do Endera za chwilę. Ta doniczka, dobra. A i jakbyście się pytali, no dobra, gram na nowej myszce, więc każdy chyba wie, że na nowej myszce to gram na bardzo podobnej myszce do Bloody A70, lecz to niestety nie jest Bloody A70, jak się większość sądzę, się domyśla, bo to nie jest Bloody A70, to jest bardzo, bardzo, ale to bardzo podobna myszka do Bloody A70. I chyba chłop się do mnie budował. Powiedziałem nick chłopa, który spada. Chwila ciszy. Spieprzaj, ziomku. Błagam. Ho! Dedam, dedam na bank. A bank zdedam. A mogłem sobie u niego gapa kupić, ale...
O Jezu, zlagowało mi przez chwilę grę, ale mam nadzieję, że go chociaż trochę obiłem. Jestem pinkiem. To jest mój bullshit. Dobra, dobrze mam ustawione, mam nadzieję. Dobra, idziemy rozwalić już tego typka, bo on jest chyba... Właśnie nie wiem, jaki mam team. Serio uciekasz? Dobra, nie chce mi się go gonić. A! Aqua! Nie, ty debilu. Nie, no Aqua, weź mi teraz nie zwalaj tutaj TNT, bo byczku, ja jestem po klepie, a ty mi tutaj chcesz TNT rozłożyć, no. No i jak się czujesz z tym, że chcesz mi chyba tutaj TNT dać, no? Jezu, ale nie baw się tak, tylko graj może, chłopie, co? O, to był twój błąd akurat. Dobra, to nie był jego błąd, jednak chłopu mnie cheatować. Nie, że jestem słaby. A nawet nie było powiadomienia, że beda straciłem. Fajnie, to fajny serwer, jakby. Nienawidzę serwerów, na których nawet nie ma powiadomienia, że straciło się łóżko. Takie serwery są naprawdę głupie. I nie polecam wam grać na takich serwerach. Bo chociaż na DRMC na czacie się wyświetla. A w ogóle Cyan nie żyje! I dobrze ci tak, śmieciu. No. <clears throat> Bardzo dobrze mu tak. Huh! Ja też prawie bym zaraz nie żył. O nie, red idzie. Dobra, ja w sumie chyba bym... Nie, dobra, nie idę tam. Albo dobra, nie, co? <laughs> Dobra, nie będę kombinował. Po prostu cofnę się po ula, bo potrzebuję ula. A no, tylu wełny to raczej nie ugram całej gierki. I czy red ma beda? Ma beda, dobra. To ja chyba do niego sobie polecę, na TNT-czku jeszcze. I nawet jak dednę, to i tak nie będę zły, bo już nie miałem beda wcześniej. I nawet nie będę smutny, że od takiego debila zginąłem, bo patrzcie, jak on się rusza. Nawet patrzcie, nawet coś takiego nie umie zrobić, tylko on po prostu robi o tak. Więc wiecie, jak to jest grać z takimi ludźmi. Tego nie polecam grać z randomami i dlatego boję się, że on mnie zaraz zrzuci, bo randomy zazwyczaj są dobre, a ten gość nie jest dobry. Tak mi się przynajmniej wydaje. I chyba dobrze mi się wydaje. Ale przynajmniej umiał się podbudować, tak? Nie no, w sumie nie umiał, bo umie się podbudować. Aha! Serio? Naprawdę? O! No i ty też, mordeczko, nie masz beda.
No nie no, co za... Kośnik, a dobra, w sumie nie znam niku. Nie będę w testach serwera psuł ludziom gry na tym serwerze pięknym, dokładnie tak. W sensie to i tak moja wina, że ja ich dojeżdżałem, że odedłem, ale przynajmniej dużo bedów rozwaliłem i no... Jak już mówiłem, wiem, jak na tym serwerze się klepać. Więc no rozwaliłem tam z dwa bedy w sumie. Ale miałem więcej final killi. Nie, miałem jednego beda i rozwaliłem dwa bedy, bo pinką rozwaliłem. Nie, szarym rozwaliłem i rozwaliłem jeszcze redą. A. I zapomniałem powiedzieć, że w tym wideo mogą być lagi i słaba jakość dźwięku, bo wiecie, nie jest łatwo nagrywać, jak się dopiero wróciło się z podróży. A, i przez samego OBS-a mi też laguje, więc nie dziwcie się, jak będzie lagowało wideo przez motion blura, ale to jest normalka na moim kanale chyba. Nieraz widzieliście wideo, w których mi laguje. No więc co wymyśleliście? Przecież po moim kanale... A, on już sobie obudował beda pięciokrotnie bardziej niż ja, zaraz ulem. Nie. To nieprawda. To nieprawda. Tak, tutaj <laughs> proszę, można kupić Iron Pickaxe. Jezu. Polskie serwery i ich pluginy mnie naprawdę zadziwiają. Pluginy, uuu. Dobra, biorę 8, bo chłop zaraz mi to skoczy na beda. Nawet to przewiduję. O, wiedziałem. Gdyby chociaż chłop się budował speedbridge'em i nie umiał choć... No nie, no, ale patrz, nawet nie będzie... Aha. Tak szybko? Że trapy to jest jedyna opcja uniknięcia stracenia beda od zabicia, bo na innych serwerach to chociaż miałem szansę jeszcze odzyskać beda, ale jak widzę, jak tutaj ludzie grają, że no chłop gra tak agresywnie, że ja sobie to do Ender Chesta dam, żeby chłop nie miał. Ludzie, którzy grają slow bridge'em i poza tym trochę tam umieją grać, ale walić, to umią ci rozwalić beda, zanim się zdążysz odrodzić, naprawdę. Że... Aha, to akurat musiał być cheater, to akurat musiał być, widzowie, cheater, bo niemożliwe jest... No halo!
Serwerze? A, serwer. A nie mówiłem, że ten serwer ma lagi, albo to mój net w sumie. Bo mój net potrafi zdziałać cuda, bo nie mam światłowodu, tylko z kablówki neta. Po co ja to mówię? Dobra, nieważne, gramy. A, i na niektórych serwerach, takich lepszych, można na przykład, jak w Coxcrafcie, co? Tak szybko? Można chodzić sobie po mapie przed startem meczu i normalnie się budować. W sensie nie, że budować, ale widziałem tam na YouTubie serwery ludzi, których IP już nie działają, niestety. A na których można było sobie normalnie przed grą chodzić po mapie i się budować i ludzie zabudowywali sobie łóżka i tak im nic to nie dawało. No. No i to dla mnie jest bardzo dziwne. A, i jak mam inną czułość, to znaczy, że mam... Dobra, mówię już to. Sorry za przypał, a na odcinku widzowie, ale ja już to mówiłem, że mam inną myszkę. Nawet ona mi czasami kolorystycznie pasuje do klawiatury, którą słyszycie. Pewnie taką samą klawiaturę słyszycie u Elo Mordo, jak go znając życie pewnie oglądacie, bo moi widzowie to oni tak samo potrafią zdziałać cuda, na przykład zostawić 3 łapki w górę, to już jest cud. I że chłop zaraz mi skoczy na beda, to też jest cud. O Jezu. A nie mówiłem? Dobra, ty debilu. Aha, jak go biję, to chłop dalej niszczy mi beda. Aha, rozumiem. Ja nawet nie zdąży... No, ja sobie nawet nie zdążyłem ula kupić, a chłop już mi beda rozwala. No i widzicie, jak tu się da szybko budować? To chyba jest plugin na speeda, bo... No patrzcie, jak slow bridge'em można się tak szybko budować. Nie no, błagam się. No nie! Chłopie! Jezu, jeszcze raz. Ja się chyba zaraz zesram. Czy coś boli? Kryty! Ho! Uda się. Kupię. Kupiłem. W końcu animacje 1.7 mi działają. Dendara spieprzam. Spieprzam do Reda. Spieprzam widzowie do Reda. Ja pierdolę. Spieprzam do Reda, bo nie ma co.
A jeśli chcecie z moim bratem odcinki, to dajcie znać, bo albo żeby on nagrywał ze mną odcinki, to też dajcie znać. Bo jakby ja to mogę to załatwić. A chłop jest takim... Dobra, przynajmniej rozwaliłem komuś beda w kolejnej rundzie. Dobra, tym razem mnie tepnęło. Tym razem serwer dobrze działa. Bardzo dobrze tym razem działa. I czemu gram na Lunar Cliencie? Bo mi się tu najłatwiej gra. I czemu mam takiego skina? Bo bardzo dla mnie przynajmniej jest podobny do... O, jestem żółty. Do tego z Aresa, co wam przedstawiałem, ale nagram nowe przedstawienie Aresa, bo tam to było słabe, więc czekajcie na nowe ocenianie Aresa, a jakby ja w tym czasie może jak będę to wrzucał, to nagram kolejny challenge, więc śledźcie kanał, bo w tym tygodniu naprawdę planuję ten kanał zrobić tak, żeby codziennie były odcinki, czyli takie zrobić jak na przykład inni youtuberzy, czyli daily, raz, dwa, trzy, cztery, dobra. Sprawdzałem, czy mam pod czwórką. A, jak inni youtuberzy robią czasami daily, a ja zaraz nie mam beda, no to jakby oni to robią bardzo często. Nawet sobie toolsów nie kupiłem, rozumiecie? Toolsów to sobie nawet nie zdążę kupić i już stracę beda. A tu jest 4, dobrze. O, chyba będę miał chyba 16 wełny tylko, bo... Oj! Oj, i to mocne, oj. Szybko. Spierdzielaj ode mnie, tylko zdążę. Zdążę. O, dobra. Nie. Ha, patrzę, zdążę. Ha, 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 śmieszna gra. Super. Widzicie, jak to się, widzowie, szybko dzieje? Że ja zaraz chyba kończę ten odcinek, bo jak ja mam na ileś tam gierek rozwalić 5 bedów, na ile, chyba dziewiąta, nie wiem, która to jest gierka, ale chłopy, to jest boost na speeda na tym serwerze, bo chłopy slow bridge'em mogą się do mnie dobudować na stack bloków, a ja nawet nie zdążę sobie kupić wszystkich toolsów i 48 wełny. Czyli 32 żelaza nawet nie zdążę uzbierać, więc to wszystko przez generator również, ale No, nie to, że ja jestem słaby, ja nie mówię, że ja jestem słaby, po prostu mi się na tym serwerze źle gra i może jak wam się on podoba, ten serwer, raz, no czekaj. Dobra, dobrze mam, bo źle policzyłem w poprzedniej rundzie. I no. No jak już mówiłem, no to ja nie mówię, że ja jestem słaby, ja się już uważam za dobrego gracza i naprawdę mi ten serwer nie pasuje, więc jeżeli wam pasuje, to nic złego się nie stało. Piszcie w komentarzach, jeżeli wam ten serwer pasuje. Piszcie w komentarzach mi też, czy mój głos kojarzy wam się z głosem Grandelku. No bo czasami mi się nawet to samemu mi się to kojarzy. A żaden chłop się chyba do mnie nie buduje. Oby. O, dobrze, że nie mam sąsiada. Dobra, tutaj mają jednak dobre mapy, jeśli chodzi o sąsiadów. Nie, nie. Jakby jak ja nie mam sąsiada, to jest cud gry. I jak na moich odcinkach nie mam motion blura i przez niego lagów, to też jest cud gry. I cud architektury świata i ogólnie wszystkiego. Mobla powinien za to dostać, jeśli nie ma. Dobra, wrócę się do... Zawalę mu diaksy i spieprzam. A, jeszcze drugi, dobra, fajnie. Szybko. Item shop tu jest, dobra, fajnie. Trochę. Chociaż prota mam. Szybko, szybko, żeby on nie miał po gierce, jak już mnie zabije. Żeby on nie miał przypadkiem. No błagam, zamknij. No błagam, skrzynko. Ale to są zlagowane chesty. No błagam. Dobra, ja sobie jeszcze... Kurde. No błagam cię, gro. Mogę? Ta gra jest tak No błagam. Na tym serwerze ta gra jest tak zlagowana, że nawet nie mogę... O, dobra. Czy gra nie oglądam? O nie. Nagrałem w pokoju, w którym tata chyba zaraz idzie spać, dlatego nagrywam w sypialni. Bo tutaj najlepiej mi się nagrywa i zaraz tata mi wbije do pokoju, właśnie wam to mówię. Ja już chyba kończę ten odcinek, bo ja po prostu jestem tak wykończony graniem na tym serwerze. Ten serwer jest tak durny dla mnie. Więc no i tutaj możecie nawet na non-premium grać. Więc jeżeli Nie wiecie, co to Craftplay, to wpadajcie na moje poprzedniejsze odcinki, żeby zobaczyć. I no, możecie też wpaść na ten serwer i wyrażę wam moją opinię o tym serwerze. Nie jest to za dobry serwer, ale jeszcze jeżeli nie znacie Craftplay, czyli lepszego serwera trochę od tego, czyli największej polskiej podróby Hypixela, to jest zaraz po, no, potem jest właśnie ten serwer i potem jeszcze DPMC, ale gram głównie na innych serwerach, no i no. Jeżeli nie znacie Craftplaya, no to po prostu polecam wam ten serwer, więc ja już chyba będę się żegnał. Życzę wam miłego dzionka, czy kiedy tam to oglądacie. Życzę wam po prostu, żebyście mieli dobry do końca dzisiejszy dzień. I zauważyłem, że bransoletka skina. O co chodzi? Że druga bransoletka skina nie ma jednego piksela. O, patrzcie. Dobra, cancel. Dobra, więc ja już chyba będę kończył ten odcinek, bo ja już jestem wykończony tym całym nagrywaniem. Jeszcze jutro będę musiał nagrywać, bo no. Więc ja już chyba będę kończył ten... Dobra. Kończę ten odcinek, no i pa pa.